Cześć, z tej strony Tomek, witam Was serdecznie i wybaczcie taki trochę bałagan w kadrze, ale robię to wszystko tak bardzo mocno ad hoc, bo przyszła do mnie paczka, na którą czekałem i która miała jakąś taką utrudnioną drogę, tak bym to nazwał, przynajmniej takie mam odczucie. Zapraszam. Postaram się, żeby było krótko i efektywnie. Ta paczka jest tu i ta paczka przyszła do mnie z Wysp Brytyjskich od Janka Sarnowskiego i powinien w niej być zegarek od Janka. Zegarek, który kupiłem czy zamówiłem już na Aurochronos tegorocznym, jeszcze tegorocznym, bo nam się rok nie skończył. I zegarek, o którym troszeczkę zapomniałem w międzyczasie, że ma przyjść, a b jakoś tak miał trudno do mnie dotrzeć. Trudno do mnie dotrzeć dlatego, że paczka poszła FedExem i jakoś tak od sasa do lasa, cała ta procedura zrobienia odprawy celnej i tego wszystkiego się wlekła, przekładali termin dostarczenia z dnia na dzień, jakieś takie zamieszanie. Składam to na karb tego, że mamy koniec roku, okres przedświąteczny, więc może po prostu jest dużo więcej pracy. Zacznę od tego, że ją otworzę. Tak sobie trochę myślałem w międzyczasie, że takie doświadczenie, które mam jakieś takie zamieszane z tą przesyłką kurierską i z całym tym dostarczeniem tej paczki, mogą mieć wpływ na to, że psują mi ten pierwszy efekt zegarka. No bo nie poleciało to, nie poszło to jak gdyby tak jakoś naturalnie, szybko i bez problemu, tylko zamieszanie, czekanie, wysyłanie maili, plus płatność FedExowi za wszystkie opłaty gotówką do kuriera, to jakieś takie jest mniej przyjazne do zrobienia, jak miałem ostatnią okazję przeprowadzać podobną procedurę bodajże z DHL-em, to dało się to załatwić online płatnością jakąś blikową czy czymś takim. Ale jest tutaj, jest tu, powinien tu być w środku w tym pouczu, całkiem fajnym i zgrabnym zegarek. Zegarek, który kosztował mnie więcej kasy niż zakładałem, gdy go kupowałem, ale to nie jest wina nikogo innego poza mną. Kupowałem go w Polsce na Aurochronos, w sensie tam go zamawiałem, ale byłem wtedy jakiś taki nakręcony, że nie pomyślałem, że ja przecież będę ściągał ten zegarek z Wysp Brytyjskich, które już nie są częścią Unii Europejskiej, więc przyjdzie mi zapłacić za niego opłaty importowe i cło, i VAT, i te wszystkie inne rzeczy. Więc zapłaciłem za ten zegarek niecałe 2100 zł albo 2000 zł, jeżeli dobrze pamiętam, jak przeliczył mój bank płatność kartą na walutę. No a teraz musiałem dopłacić 564 zł i 86 groszy bodajże. Także cały zegar, no muszę na niego patrzeć już jako na zegarek za mniej więcej 2600 zł. Co nie jest winą Janka, bo Janek tak naprawdę ten zegarek sprzedaje z tej perspektywy poniżej 2000 zł i no w takim żyjemy świecie, że wszędzie trzeba dokładać grosza. Zerkam do środka.
Jest. Jest i mnie nie zaskoczył, bo jakby mógł mnie zaskoczyć. Dotykałem, fotografowałem i filmowałem dokładnie taką wersję, ten model właśnie na wspomnianym Aurochronos. No a teraz już jest tutaj, jest mój. No i kolejny zegarek w pudełkach, kolejny jak najbardziej taki elegant, elegant, który wyrósł, jak było w rozmowie z Jankiem powiedziane. Miał być field watchem, a skończył elegantem. Cały obfoliowany, pozawijany, także w paczce był zegareczek, ukryty w bardzo miłym w dotyku, w zapachu nieszczególnie. Znaczy w zapachu jest neutralny, że tak to ujmę, w fajnym pouchu. Miły taki. W całkiem zgrabnym pudełku. Join our community chat. Do you like your new watch? Share it on social media. Tool do zmiany pasków, śrubokręcik. Kartka z podziękowaniami od Janka podpisana własnoręcznie, napisana. Jak widzę, mój zegarek jest... O! Okrągła liczba. 256 z 420. Informatycznie okrągła liczba, podoba mi się. Drewniana karta gwarancyjna. No i zamawiałem go z dodatkowym paskiem. Jedwabny pasek i klamra. W pierwszym odruchu założyłem go na pasek, bo ten pasek jedwabny jest czymś takim wyjątkowym, troszeczkę znowuż nietypowym, tak jak ten zegarek z perspektywy tego, że miał być field watchem. Wyszedł z niego całkiem zgrabny elegant. Pierwsze wrażenie jest dokładnie takie, jakie miało być, to znaczy to, czego się spodziewałem, bo to jest to, co już widziałem na Aurochronos. Maluszek z niego, bo nawet w porównaniu ze Speedim, którego przed chwilą miałem na ręce, jak jeszcze rozpakowywałem paczkę, to jest to takie chucherko. No ale zdecydowanie o takim eleganckim zacięciu i sznycie. Ten pasek jest intrygujący. Niewykluczone, że moja żona będzie chciała go ode mnie przejąć, co byłoby całkiem fajne, bo ja lubię, jak kogoś cieszą zegarki. Słuchajcie, parę ujęć w międzyczasie zobaczyliście. No pierwsze wrażenie jest takie, że sam zegarek nie zawodzi w żaden sposób, bo wiedziałem dokładnie, czego się spodziewać. Mieliśmy go okazję oglądać już na relacji z Aurochronos i wszystko jest tak, jak być powinno. Troszeczkę jestem jakby zniesmaczony takim zamieszaniem z tym całą wysyłką kurierską i albo może po prostu jestem przyzwyczajony do niesamowitej sprawności działania tego, co się dzieje u nas w kraju, gdy operujemy na przykład InPostem, to się dzieje jakoś tak wszystko bezszelestnie prawie, że. Wyczekiwany, jeden z najdłużej wyczekiwanych przeze mnie od momentu zamówienia do momentu, kiedy dostał się w moje ręce zegarków, Scout od Janka Sarnowskiego. Jest u mnie, Janku, chapeau bas, bardzo się cieszę. Tym bardziej doceniam, że mam 256 numer, tak ładnie okrągły. Jeżeli chodzi o potęgi dwójki ujęty, bardzo mi się to podoba. Ponosimy, popatrzymy i pewnie jeszcze go na kanale spotkamy. A korzystając z okazji, jako że kiedyś o tym wspomniałem, to jeżeli macie ochotę, to na końcu pokażę kilka ujęć z analogowych, z wywołanego filmu z Nikona F4, który tam pojawiał się kiedyś w jednym z poprzednich materiałów.
Na teraz kończę. Dziękuję, cześć i do zobaczenia.